Nikt nie otwiera drzwi, lecz on i tak tu jest. Strach gości w naszym życiu i napełnia oczy nieufnością. Istnieje wiele odmian. Strach przed niebezpieczeństwem, przed tym co inne. Jednak wszystkie stapiają się w jeden. Strach przed odrzuceniem. Przechadzając się nad brzegiem jeziora w pobliżu naszego hotelu, odkryłam przypadkowo dziwny statek. Jakież było moje zdziwienie, kiedy okazał się on gitarą? W dodatku wypisane było na niej imię Diego Bustamante. To prawda. Roberta wyrzuciła gitarę do wody. Najdziwniejsze, że byliśmy tam tylko ty. Pomocy. Co ci jest? Dusza się, co chcesz powiedzieć? To syndrom astmatyczny, Astma? lepiej. Tak, zadzwoń do mamy, żeby po mnie przejechała. Już po ataku. Jest epizodyczne. Nie to napisała w rozpisce. Alma Ray nie chce, by wiedziano, że ma chorą córkę. Kiepsko się czuję.

Moja koleżanka jest jej córką. Diego wrzucił ją do wody. Roberta wpadła i zaczęła się topić. Jak myślisz, kto ją uratował? Miguel. Co za niesamowite miejsce. Wszystko bardzo eleganckie. Szkoda, że cię tam nie było.

Tańczyliśmy, śpiewaliśmy i bawiliśmy się jak szaleni. Tylko Roberta miała problemy. Dyrektor musiał zadzwonić po jej mamę, Alma Przyjechała i zabrała córkę do miasta, ale nic jej nie jest. Roberta tylko tak udawała, żeby się wymiksować. W gruncie rzeczy wakacje bardzo się udały. Było fajnie? Bardzo. Nie dramatyzuj. Tu jesteś. Zadzwonię za chwilę. Tatku, chcę zostać w domu. Rozmawialiśmy. Musisz iść do szkoły. Wystarczyły trzy dni, żeby służące oszalały. Muszę Ci coś powiedzieć. Wyrzuciłam kucharkę. Przyłapałam ją, jak gotowała na tłuszczu i oleju. Nie chcę, żeby mój tata zamienił się w prosiaka. Uwielbiałem jej kuchnię. Nadal będziesz ją uwielbiał. Rozmawiałam z agencją. Zatrudniłam kogoś nowego. Będziesz jadł jedzenie makrobiotyczne, potrawy orientalne i sushi. Zobaczę, czy wszystko już gotowe. Patrz, co znalazłam. Należała do mamy? Chyba tak. Jak to chyba? Spójrz na inicjały. Takie jak moje. Nazywała się Marina Caceres. A ja jestem Mia Colucci. Dasz mi stąd zdjęcie? Chyba go nie mam. Jak to? Po no co ci ono? Nie wiem, gdzie może być. Czemu się denerwujesz? Bo nie wiem, gdzie jest. Proszę cię tylko o jedną fotkę mamy. Nie wiem, czy ją mam. Zmarła 14 lat temu. Wiem, kiedy zmarła. Ale ty nigdy o niej nie mówisz. Niewiele już pamiętam. Dobra, nie szkodzi. Na początku bardzo mnie to bolało, ale potem ty się zjawiłaś. Wiem, nie będę płakała. Musimy ci znaleźć dziewczynę. Taką odpowiednią. Zawsze tak mówisz, a kiedy zbliża się do mnie jakaś, ty ją odstraszasz. Bo się nie znasz. Tak jak na kucharka. Przepraszam. Już czas. Przynieśliście torby? Tak. A to co? Drobne zakupy. Więcej ubrań? W Pole musisz nosić mundurek. Pamiętaj, że w piątki mamy free. To niebezpieczne. Chodzi o to, że wtedy nie nosi się mundurków. I muszę najlepiej wyglądać. Ty coś powinieneś o tym wiedzieć. Masz dość ubrania Ze zeszłego sezonu. Pamiętaj, że mi jako ludzi ma najlepsze ciuchy. Poza tym szykuję imprezkę amerykańską. To największe wydarzenie w Elite School. Wszystkie dziewczyny o niej marzą. Muszę przygotować zaproszenia. Pora się zbierać. Kocham cię, Tatku. Odwiozę cię. To część zmian. Serio? Pojedziesz ze mną? Jasne. Pedro, przygotuj samochód Kocham cię Ale aż do drzwi, żeby wszyscy zobaczyli Mijeku, Lucie z ojcem